Okej, witam Was na moim kanale w drugiej prezentacji. Jeszcze zostało 10 prezentacji. Pamiętajcie, by zasubskrybować kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem, dać łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takich serii. Dobra. Oraz możecie no po prostu dać łapkę w górę. O, zaczynamy. Kolejny to Peugeot 206, rok 2002, silnik benzynowy, tam o pojemności 1.6, tutaj było 1.6, 1.7 w takim Peugeocie małym. No i no jest on, no maksymalna prędkość taka, czy to różnie, no tam na liczniku jest bodajże 210, no ale 210 już raczej w tym wieku no nie pojechał. Nie pojechał, także no także to już wszystko. Widzimy się w następnym odcinku. Pamiętajcie zostawić suba i łapę.